Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać wkładki Lambswool, idealne na jesień, zimę. Wykonane są ze stuprocentowej wełny owczej, bardzo mięciutka. I na spodzie jest warstwa tekstonu. Na blat tutaj, zobaczcie, na stronie wełnianej postawimy wkładki, je się, one się normalnie przesuwają. Postawimy je na tekstonie, trzymają się tutaj, czyli spełnia funkcję antypoślizgową, żeby się wkładeczki nie przemieszczały w obuwiu. Całe wkładki są w koło obszyte lamówką. Sprawdzimy, jak one są zbudowane. Tniemy je tutaj. O. No, dwanaście trzynaście milimetrów grubość wkładki, ale wiadomo, że to jest wełna, że to może się ubić, więc schodzi do trzech milimetrów. Jak mocno, jak, jak, jak ściśniemy to tak dosyć suwmiareczką, to trzy, trzy i pół milimetra, czyli jest bardzo, bardzo puszyste. Jeszcze chciałbym sprawdzić. O.
A więc tak, tutaj ten podkład, on jest grubości ponad jednego milimetra. To jest taka tektura obuwnicza. Ona jest zawsze wykorzystywana w butach jako podpodeszwa. No i tutaj ten tekston, to jest, to jest, można powiedzieć, że to jest taki gumowy nalew. O. To jest taka nalana guma na tą, na tą, na ten, na ten cały, na tą całą wkładkę z tej celulozy. Jeżeli chodzi o samą wełnę tutaj owczą, one są naprawdę bardzo miłe, przyjemne w dotyku. Ta wełna jest, tak to wygląda. Natomiast tutaj jest oderwany tekston i cały wkład tutaj jest z tej celulozy troszeczkę usztywnianej. I wszystko jest tą lamówką obszyte. Mnie się bardzo podobają te wkładeczki. Są eleganckie, dobrze wykończone. Wełna jest naprawdę dobrej jakości. Wiem, że czasami ciężko jest coś kupić przez internet. Lepiej to dotknąć, po, pooglądać, sprawdzić, czy to będzie to, czy nie jest to. Dlatego nagrywam ten film, żebyście zobaczyli, jak ten produkt wygląda. Do zobaczenia.